Niedziela 16 luty, witam wszystkich na analizie weekendowej indeksów giełdowych. Tu oczywiście rozpoczynamy od indeksu WIG20, który ten tydzień zakończył wyrysowaniem kolejnej białej świecy, jednak już tym razem z takim widocznym górnym cieniem. Wszystko to miało miejsce również przy wyraźnie wyższym obrocie niż poprzednie tygodnie, a więc wynika na tej podstawie można powiedzieć, że dużym prawdopodobieństwem jest tutaj taki układ, nazwijmy świeca, tak zwane markowanie popytu, która moim zdaniem mogłaby tutaj gdzieś kończyć powolutku falę trzecią w swingu rozpoczynającym się na poziomie tam około 2080. Tak jak tu widać, by była fala pierwsza, druga, byłaby tu trzecia, powinna przyjść teoretycznie czwarta i jeszcze piąta z wyjściem, <clears throat> dojściem czy wyjściem nawet na nowy szczyt. Oczywiście to do końca, tak jak wszystko inne w analizie, nie jest w 100% pewne. Pytanie, jak odczytać tu w wykresie tygodniowym te nachodzące na siebie świece, czy być może tutaj nie wystąpiła jakaś fala czwarta i to by był koniec impulsu, ale taki dla mnie podstawowy wariant jest z tym, że jesteśmy gdzieś w końcówce fali trzeciej, która, tak jak mówię, no powinna przerodzić nam się w trochę większą korektę, trochę większą mam na myśli coś podobnego zasięgiem do fali drugiej i potem następnie jeszcze powinien być ruch do góry w ramach fali piątej. To wszystko oczywiście też zakładam jest w ramach tak zwanej fali, no nazwijmy to piątej cyklu od, znaczy cyklu, no całego przedziału od października 2022 roku, który mimo wszystko dalej optuje za tym, że no dla mnie jest to taki układ, który kształtuje się w ramach, nazwijmy w cudzysłowie, jakiegoś klina trójkąta końcowego, ponieważ tutaj no bardziej mi odpowiada, że wszystko, co się dzieje do góry, jest trójkami i to jest element, który tu również może zawitać, czyli no niekoniecznie musimy mieć w tym momencie też tą korektę i falę piątą, ale mimo wszystko zakładamy taki podstawowy wariant. Ja w każdym razie tak to zakładam, ten podstawowy wariant. Jeśli chodzi teraz o wykres dzienny, no to tutaj to widzimy, że mamy tutaj, no tak, ja bym tak rozszyfrował, fala pierwsza, fala druga, fala teraz trzecia, która ma pierwsza, druga, trzecia, to otwarcie tu niżej czwarta i piąta, czyli zakończona trzecia, fala czwarta w tym całym ruchu i jesteśmy tu w fali piątej. No i jak spojrzymy na tą falę piątą, to chciałoby się powiedzieć pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, ale tak jak powiedziałem, tutaj te cienie różnie mogą być interpretowane, może tutaj być jakaś fala czwarta i tu może być koniec całego impulsu. No i zgodnie z tym, co powiedziałem na wykresie tygodniowym, no należałoby wkrótce, bo nawet jeżeli jeszcze będziemy robili jakiś tutaj nowy szczyt czy jeszcze po jednym czy dwóch dniach spadkowych, czy ewentualnie nawet już bez dalszego spadku, czyli to piątkowe byłoby całym, no to raczej nie będzie jakieś wyjście na wysoko wyższe poziomy. Tu raczej takie, bym to nazwał bardziej nadbicie tego szczytu ze czwartku. No to potem powinniśmy teoretycznie, mówię w tym podstawowym takim schemacie, zejść w ramach tej takiej większej korekty odpowiadającej tutaj fali drugiej, ewentualnie w fali czwartej i potem jeszcze nowy szczyt. Ale tak jak powiedziałem, należy zwrócić uwagę na to, że całe te wzrosty od października 2022 moim zdaniem można je odczytywać jako układ swingów trójkowych, czyli w tym momencie też by mogło być tutaj zakończenie tej całej trójki. Ale tak jak powiedziałem, no to żeby zmienić tutaj trend, co oczywiście no jakieś ryzyko występuje, no to spokojnie powinniśmy odczekać, aż zostanie wybity ten większy overbalance i następnie no, to czym ja się bardziej kieruję niż overbalansem, jeśli chodzi o zmianę trendu, wybicie ostatniego dołka. No to już jest jakieś oczywiście 250 punktów, no ale należałoby też przyjąć uwagę, że no jeżeli nawet tutaj byśmy spadli tak mocno w pierwszym jakimś swingu spadkowym, to i tak powinniśmy mieć potem no miarę mocniejszą korektę. No tak jak tu spadliśmy i też była korekta, która znosiła tam 80% tego spadku. Zawsze ta fala, nazwijmy druga, no powinna jakoś głębiej znosić falę pierwszą. Więc moim zdaniem dalej jest oczywiście to ryzyko, tak jak mówię, tak jak nasi łapacze szczytów na blogu, no coś gdzieś jakiejś racji mają, że gdzieś to coś tu się kończy, tylko no widzimy, że to nigdy nie wiemy, czy to już się kończy, czy to mimo wszystko jest nad wyraz mocno naciągane, no i nie ma z tego żadnego, żadnego pożytku, bo gdzie tu można się chwalić, jeżeli nawet byłoby to prawdą, a co do tego można też mieć wielkie wątpliwości, ale gdzie tu się chwalić zarobkami na jakichś tam, nazwijmy, osunięciach w dół 5-6 punktowymi, kiedy rynek robi w przeciągu tygodnia 200 punktów, tak? No to no pusty śmiech, ale najważniejsze to, co mówię w tej chwili, to wydaje się, że jesteśmy gdzieś tutaj tak jak przy jakiejś końcówce, chociażby tej fali dużej, fali trzeciej, jeżeli to jest fala trzecia, czyli przed korektą taką około 200-punktową, czy no ale tak powiedzmy 150 czy 200 punktów. Natomiast no nie mamy jeszcze żadnych, nawet i na tą korektę nie mamy jeszcze tak naprawdę wielkich wskazań, bo tak jak powiedziałem, tutaj ten spadek z piątku również dobrze, idealnie do wybitej tutaj strefy na koronę, retest może się jako objawić, jako właśnie fala czwarta w swingu tutaj od 2380 mniej więcej i jeszcze tutaj powstać fala piąta. Jeśli chodzi o indeks szerokiego rynku, no tutaj sytuacja oczywiście zbliżona z tą różnicą, że ten indeks jest oczywiście na jakichś tam szczytach historycznych i nie tak jak WIG20. No i tutaj również widzimy, że no, taki podstawowy scenariusz powinien zakładać, że jesteśmy w fali pierwsza, druga i trzecia, tak? Taka trzecia. Ale tak jak mówię, po pierwsze tutaj te nachodzenie tych świec, po drugie tu również widzimy, że mamy raz, dwa, trzy, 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 same trójki, więc tutaj jest to niebezpieczeństwo dla byków oczywiście, że tu też ta trójka jak gdyby jest tym końcową. Wyszło zarówno indeks WIG wyszedł na ten nowy szczyt, patrząc tutaj od października, jak i również WIG20, tam delikatnie kilka czy kilkanaście, nie wiem, może kilka punktów, bo 512 było teraz, a przedtem nie pamiętam, ile było maksimum na WIG-u 20, 612, a przedtem chyba równe 600, no to może tam gdzieś około tych 12 punktów, ale też wyszedł na nowy szczyt, no więc tu jakieś pewnego rodzaju zagrożenie jest. Natomiast jeśli chodzi o wykres dzienny, no sytuacja bardzo, bardzo zbliżona, podobna moim zdaniem, także no jesteśmy tutaj, ten cały swing, który układa nam się w taki typowy impuls, no moim zdaniem dobiega końca. No tak jak mówię, też tutaj może być, że to jest jeszcze fala czwarta, która pozwoli tutaj na wyjście na jakiś drobny nowy szczyt i wtedy powinniśmy wejść co najmniej w ten obszar, w ten ruch większej korekty spadkowej. mWIG, na mWIG również osiągnął swój nowy szczyt. Tutaj jest jeszcze sytuacja bardziej, że tak powiem, zagmatwana w sensie, jeśli chodzi o falę, bo gdybyśmy mieli tutaj oczekiwać na pełen impuls, no to mamy falę pierwszą, mamy falę drugą, tutaj nawet jeszcze można by było powiedzieć, że nie jest skończona fala trzecia, ale również tutaj widzimy, że to wszystko, co się działo do góry, no było raczej takimi układami trójkowymi i dlatego też zakładam, że być może no, jest tutaj fala A, znaczy się A, no pierwsza, druga, a tu cała trzecia, która też powinna mieć jeszcze wykończenie w postaci jednego szczytu, co najmniej, no bo chociażby wtedy ten cień z tego ostatniego tygodnia byłby tą falą ewentualnie czwartą. Tutaj również widzimy, że no jesteśmy w jakiejś korekcie, ale dopóki nie wybijemy 6500, pokonamy overbalansu, dopóty nie ma mowy o jakimś odwróceniu, więc tutaj na razie to traktujemy jako korektę. Być może zejście tu do wybitego poprzedniego szczytu i potem jeszcze próba do góry, czy też bez takiego zejścia, no, jeszcze dojście na jeden, nazwijmy to, nowy szczyt, bo tutaj byłby potrzebny ruch w tak zwanej fali fali piątej, więc no, tak to wygląda. Ogólnie podsumowując to, co do tej pory powiedziałem, czyli indeks, które tutaj za chwilę jeszcze oczywiście SWIG-a zobaczymy, ale te indeksy nasze no, wskazują, że no, jesteśmy w jakimś wyraźnym trendzie wzrostowym i tu naprawdę no oprócz łapania szczytów techniki, łapania szczytów techniki, mówię w cudzysłowie, no nie ma żadnej innej podstawy do tego, aby po prostu zagrywać S. No wszyscy, co łapią, no to naprawdę no sami widzą, że to nie jest ten efekt, znaczy powinni widzieć. I ten ostatni nasz indeks SWIG, który jeszcze nie osiągnął tego nowego szczytu, no ale świeca, która tutaj się ukształtowała w ostatnim tygodniu, no nie wskazuje na razie na jakby ten ruch, który mógłby zakończyć. No jest jakiś tam, co prawda, delikatny górny cień, też ma to charakter, możliwość, bo obrót wyraźnie wyższy od poprzednich dwóch tygodni, czyli mogłoby to być markowanie popytu, ale pamiętajmy, że nawet jeżeli mamy do czynienia z prawdziwym markowaniem popytu, to to wcale nie oznacza, że ten rynek już to był jego maks. Zawsze może zostać nadbity, a tu jak widzimy do szczytu nam naprawdę no, nie brakuje wiele, więc no, trudno się spodziewać, żeby ten szczyt nie był osiągnięty. I patrząc teraz na wykres dzienny SWIG-u, no to tutaj tak samo wydaje się, że no, ciężko tu jest dopatrzeć się zakończonego jakiegokolwiek gdzieś impulsu, czy nawet tu, bo jeśli chodzi o po tym ruchu, bo może być, że fala pierwsza, druga jakaś nieregularna, dobra. To teraz jeżeli byśmy chcieli zrobić taką falę trzecią, no to też, no dla mnie to jest pierwsza, druga, teraz pierwsza, druga, pędząca, trzecia, tu ewentualnie czwarta, czyli piąta, żeby wykończyć tu, od tego ruchu. I to by był koniec trzeciej. Więc jeszcze i tak by był potrzebny kolejny korekta i jeszcze korekty wyjść, żeby zakończyć odtąd cały impuls wzrostowy. I wtedy będzie można by się było zastanawiać, czy mamy faktycznie impuls, znaczy impuls, czyli falę trzecią i jeszcze potem większa czwarta i piąta, czy jednak ABC, czyli taka trójka, bo w tych, tak jak mówię, no na SWIG-u również widać, że to wszystko, co się, że tak powiem, kształtowało, no zobaczmy, no pierwsza, druga i trzecia, tak? Pierwsza, druga i trzecia, pierwsza, druga i trzecia, pierwsza, no tu akurat tak wyszło, że jakby jeden spadek, ale no nieważne. No i teraz też pierwsza, druga i trzecia, więc tutaj na to bym zwracał uwagę. Niekoniecznie odwrócenie tego rynku może dawać nam tą korektę w fali czwartej. To większe, takie, które oceniłem we WIG-u 20 na ewentualnie 150-200 punktów. To niekoniecznie musimy być w tej fali czwartej. Może się okazać, że ta trójka, nawet wychodząca na szczyt, jest czymś końcowym tutaj i po niej może nastąpić spadek, ale to też wykres nam powinien w jakiś sposób pokazać, tak? Także no, myślę, że tak to wygląda, a jeszcze chciałbym na chwileczkę cofnąć się do WIG-u 20, bo tutaj też byśmy, zobaczmy, ta świeca, zobaczmy, jak się tutaj kończą. Tu nie chodzi teraz o wielkość, ale jest wyraźna świeca wzrostowa i jest ten górny cień. I jest do tego, że tak powiem, jakiś większy obrót. Tak? I to właśnie tak wygląda to markowanie popytu, czyli tu też mamy markowanie popytu i wchodzimy w fazę korekty. Ja nie mówię, że to musi być odwrócenie, tylko to jest coś takiego, co sugeruje markowanie popytu i jakieś odwrócenie. Markowanie popytu i jakieś odwrócenie. Więc naprawdę ta świeca mówi, że tu coś może się odwrócić. I teraz pytanie można sobie tylko zadawać, na które za jakiś czas otrzymamy odpowiedź i jak ktoś będzie obiektywnie i bystrze patrzył na wykres, to dostanie ją wcześniej, jak ktoś nie będzie tego dobrze robił, no to dostanie tą odpowiedź później, może już za późno. Ale no też należałoby się spodziewać tutaj tego, że tutaj jakiś się wyczerpuje potencjał. No i do tego pamiętajmy, że jesteśmy też tutaj w tym takim kanale, gdzie doszliśmy znowu ponownie do jego górnego ograniczenia. Więc to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy te nasze polskie. Natomiast teraz DAX. No DAX, no chciałoby się powiedzieć, że no kolejna świeca, no ten cień naprawdę taki minimalny, więc tutaj jak gdyby dalszy wzrost jest no całkowicie, całkowicie na miejscu. Trudno tutaj dopatrywać się, że coś tu się kończy. No i z drugiej strony tylko można myśleć, no ile to może rosnąć bez jakiejś chociażby i korekty, no ale <laughs> na to nie ma nigdy żadnej odpowiedzi. Natomiast patrząc na wykres dzienny, zwróciłem uwagę, tak jak tutaj w tym miejscu, gdy byliśmy, mówiłem, że tutaj poprzednią analizę chyba mieliśmy tutaj przy tej czarnej świecy na wykresie dziennym skończone, no to oceniałem, że mamy tutaj po tej korekcie mamy falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piąta. Natomiast poprzez to, co się tutaj wydarzyło, no raczej należałoby się spodziewać, że mamy pierwszą, drugą, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, która dopiero kończy, czyli tak naprawdę wskazywałoby to, że nie wiem, czy to już piątkowa jest cała korekta, czy może jeszcze będzie dzień czy dwa, ale jeszcze i tak powinniśmy iść dalej do góry, wybijać nowy szczyt, żeby wykończyć tutaj jakiś swing wzrostowy. No i na koniec S&P, który w tym tygodniu wyrównał znowu nam te szczyty i wyraźnie, jeżeli spojrzymy, no to widzimy, że mamy tu trójkę korekcyjną i tak jak mówiłem, no nawet gdyby miała powstać tutaj trójka, no to też A, B, no i teraz C, które no jeszcze powinno co najmniej dać jakiś tam troszeczkę wyższy szczyt. Patrząc natomiast na S&P od strony dziennej, no to tutaj wyraźnie widzimy zejście trójką korekcyjną, zatrzymanie się na overbalansie, nic z tego nie wyszło, wybicie to jest sygnał kupna, no i tak naprawdę to może być to tak nadbicie, ale gdybyśmy spojrzeli takim, no znowu okiem impulsów, tu mieliśmy impuls, tu mamy trójkę, więc tutaj też powinien być impuls, który da nam co najwyżej, na przykład dużą trójkę, ale Jeżeli impuls, no to mamy falę pierwszą, mamy falę drugą i jesteśmy w fali trzeciej, czyli tu tak jak gdyby S&P, który w pewnym momencie się konsolidował tutaj te kilka dni, natomiast nasze europejskie indeksy, czyli DAX, nas WIG20, no biły mocno w górę, no to on przeczekał i teraz może być tak, że tam właśnie będzie jakaś korekta, ewentualne nadbicie szczytu, coś w tym stylu, a on tutaj jeszcze powinien nam dać pewien zakres wzrostu. Także na razie właściwie można powiedzieć, na żadnym indeksie nie ma jakichś takich czysto technicznych, czy w ogóle takich dostrzegalnych, wyraźnych, nie chodzi mi o wyraźne, ale takie autentyczne wskazania na możliwość zakończenia, na możliwość odwrócenia. Są tylko jak gdyby zagrożenia, że rośniemy już jakiś ilość czasu, że no najprawdopodobniej wykańczają nam się jakieś pewne impulsy, czyli te ewentualne wyjście na jeszcze jeden mały szczyt powinno się już zakończyć cały swing, ale pamiętajmy, że w trendzie wzrostowym i tak samo oczywiście w trendzie spadkowym, tylko w drugą stronę, impulsy się rozbijają i to, co się tak jak na DAX-ie przed chwilą wskazywałem tutaj na DAX-ie, mówiłem, że tu już wyglądało, że mamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, się okazuje, że nie, tu się rozbija i jedziemy dalej z tym koksem. I dlatego też no, łapanie dołków nie ma sensu i na czy szczytów, w tym momencie o szczytach mówimy. Po prostu na 10 razy, no raz się może kiedyś udać, tak, ale 10 razy się nie uda, czy tam 9. Zatem jeśli chodzi jeszcze raz o ten S&P dzienny, no to mówię, no wydaje się, że tutaj powinniśmy mieć jeszcze dalszy wzrost, taki nawet bym powiedział dość wyraźny, do którego może się przyczynić pierwsza świeca, która by no, w jakiś sposób wyraźnie wybiła nam tutaj tą strefę taką szczytową i ona może pociągnąć jeszcze tam kolejną jedną, dwie, trzy, czy ile sesji wzrostowych. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy.